Witam wszystkich ponownie na moim kanale BEDNARTv. Jak widzicie, jesteśmy przy moim oczku. Właśnie zalewamy go wodą. Będziemy tutaj, jak wiadomo, profilować folię, żeby nam się ładnie ułożyła, żeby nie było jakichś dziwnych zagięć i tak dalej. Jak wiemy, oczywiście folia delikatnie ma być rozłożona. Nie możemy ją ponaciągać, żeby się gdzieś nam naciągnęła czy źle ułożyła, bo tak się tego nie robi. Musi sobie być rozłożona swobodnie. Jedynie co to możemy przy zalewaniu korygować właśnie co do delikatnego naciągnięcia czy wyrównania lub zrobienia jakichś sobie zakładek, żeby to jakoś wyglądało. Tutaj już jesteśmy prawie bliżej końca. Wodę sobie nalejemy do odpowiedniej krawędzi, później dopiero będziemy profilować cały brzeg. Tutaj na razie jedynie co to mam zrobioną półkę, na której będą rośliny. Pewnie myślicie, że będzie całą folię widać naokoło. Otóż nie będzie, to nie jest projekt skończony. Pokazuję Wam tylko, na jakim etapie jesteśmy. Całkowita głębokość to jest 1,60 m. Dno nam oczywiście schodzi stopniowo, ale już tak w 1/3 zaczyna nam się 1,30 m. Także na początku mamy tylko takie delikatne zejście na 80 na metr, po to, żeby nawet zamontować sobie fontannę, którą właśnie widzicie tutaj. Myślę, że jak będzie cały etap naszego pomysłu ukończony, to naprawdę będzie to wyglądało rewelacyjnie. Nie da się tego wszystkiego naraz zrobić. Też również i mam akwaria. Tak już wygląda zalane oczko. Jeszcze będzie dolane około 10 cm, ale to dopiero jak będzie całkowicie ładnie wyprofilowany brzeg. Tutaj w tym miejscu będzie oczywiście żwirek, a później inne dodatkowe elementy.
Fontanna działa, wszystko jest ok. Też będzie zamontowana jakaś ławeczka, może dwie. Także w tym miejscu, gdzie fontanna, to jeszcze jest w miarę jakaś tam głębokość, ale później to już jest bardzo głęboko. Taka półka to spokojnie wystarczy na rośliny. Nie robiłem półki naokoło. Brzeg oczywiście jest profilowany do poziomu, żeby nam się z którejś strony tam woda nie przelewała. Też oczywiście będzie zamontowana pompa. Gdy będą jakieś duże ulewy czy coś, no to oczywiście będzie ona nadmiar wody odprowadzała poza. Zostało zużyte do zalania 30 kubików wody, więc moim zdaniem możecie sobie wyobrazić, jakie to jest głębokie. Także moim zdaniem na tym etapie wygląda to super. Dość spora ilość tutaj nam rybek się zmieści. Jakie będą, nie mogę jeszcze zdradzić. Na pewno się dowiecie w przyszłych odcinkach. Jutro, jak będzie w miarę ciepło, wejdę do wody i spróbuję tą folię jeszcze delikatnie gdzieś tam poprawić. Także moim zdaniem oczko będzie dość solidne. Także jeśli filmik się podobał, daj oczywiście łapkę w górę, komentarzyk, nie zapominaj o subskrypcji mojego kanału, odwiedzaniu oczywiście moich poprzednich materiałów, jak i również kolejnych. W kolejnym odcinku zobaczymy, co słychać w mojej hodowli skalarów i nie tylko. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.
Zostało zużyte do zalania 30 kubików wody, więc moim zdaniem możecie sobie wyobrazić, jakie to jest głębokie.